Panie Marszałku, śniadania biznesowe to cykl spotkań, które odbywa Pan w regionie, na całym Dolnym Śląsku. Czemu one mają służyć? Edukacji przedsiębiorców, czy może zbierania jakichś informacji zwrotnych właśnie od nich?
Dziś w Świdnicy spotykamy się w ramach kolejnego już śniadania biznesowego z przedsiębiorcami po to, aby pokazać możliwości, jakie istnieją w kontekście pozyskiwania środków zewnętrznych od takich instytucji jak między innymi Dolnośląski Fundusz Gospodarczy, jak Regionalny Oddział Banku Gospodarstwa Krajowego, czy też fundusze związane z tworzeniem nowych miejsc pracy, które są w dyspozycji Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Bardzo często przedsiębiorcy, którzy są na co dzień zajęci no, swoimi obowiązkami, swoją pracą, często nie monitorują tego, że pojawiają się na przykład nowe możliwości dotacyjne, nowe możliwości pozyskiwania tanich kredytów na rozwój działalności i właśnie po to takie spotkanie, jak to dzisiejsze w Świdnicy, jak już kilka, które odbyły się wcześniej w okolicach Wałbrzycha, Kłodzka, ale też Jeleniej Góry, Bolesławca, aby pokazać te możliwości, aby przedstawiciele instytucji, prezesi czy pracownicy merytoryczni pokazywali, z jakich y, takich produktów finansowych często można skorzystać, z czego też często przedsiębiorcy sobie nie zdają sprawy, zwłaszcza że pojawia się ich coraz więcej, bo wchodzimy w nową perspektywę unijną, nową perspektywę budżetową, której jako samorząd województwa jesteśmy dysponentem, więc i dystrybutorem, więc chcemy pokazywać te wszystkie możliwości, te, które stworzyliśmy, negocjując duże pieniądze, a teraz przekładając je na konkretne, konkretne narzędzia finansowe dla rozwoju dolnośląskich przedsiębiorców.
Czy często zdarza się tak, że przedsiębiorcy z takich spotkań wychodzą z wiedzą, o której wcześniej nie mieli pojęcia?
Bardzo często dlatego, że robimy te spotkania właśnie dlatego, że rozpoczyna się ta nowa perspektywa budżetowa, o której tak dużo się ostatnio mówi. Te środki unijne, które do nas będą płynąć już w najbliższych miesiącach, one posłużą właśnie dolnośląskim przedsiębiorcom do rozwoju swojej działalności. No i to będą na pewno nieco inne narzędzia niż te, które istniały do tej pory, choć wiele z nich będzie podobnych. Wiele osób nie ma często wiedzy na temat tego, że można pozyskać środki, które są naprawdę nisko oprocentowane, a czasami wręcz umarzane po to, aby rozwijać swoją działalność na przykład w zakresie innowacyjnych miejsc pracy, czy miejsc pracy związanych właśnie z takim sektorem wysokich technologii, czy też często zielonych technologii, ale nie tylko, bo tak naprawdę są to rozwiązania dla każdego i jest to o tyle dobre, że oczywiście możemy znaleźć na ten temat informacje, przedsiębiorcy mogą znaleźć na ten temat informacje również w internecie, ale tutaj mając na wyciągnięcie ręki przedstawicieli instytucji, którzy przygotowują te wnioski, czy właściwie weryfikują wszystkie wnioski dotacyjne, można od razu zapytać, na co mogę liczyć, konkretnie powiedzieć, czym się dana firma zajmuje, po to, aby w taki sposób elastyczny no, dowiedzieć się, Gdzie najlepiej tych pieniędzy szukać, a nie dochodzić do tego samego, samemu, czytając po prostu no, bardzo długie czasami opisy warunków, regulaminów, konkursów i tak dalej. Tutaj taką wiedzę przedsiębiorcy otrzymują w pigułce.
Dzisiaj spotkanie w Świdnicy, gdzie następne i kiedy?
Kolejne spotkania będą organizowane no, w kolejnych powiatach, można powiedzieć, dlatego że staramy się, aby tutaj na południu przynajmniej jedno spotkanie w każdym powiecie było organizowane. Swojego czasu spotkaliśmy się w Boguszowie, Gorcach, później w Ząbkowicach, w Dusznikach, dzisiaj Świdnica, pewnie za jakiś czas Dzierżoniów, ale też nie tylko to były województwo wałbrzyskie, bo przecież pamiętamy Jelenia Góra, Bolesławiec, tam też członkowie zarządu województwa spotykali się z przedsiębiorcami. I tutaj tymi wszystkimi osobami, które zostały zaproszone przez organizatora, naszego partnera tego cyklu, czyli przez Zachodnią Izbę Gospodarczą.